Cześć, ja jestem Tomasz. To jest Harwi i zapraszamy Was na Harwihaus. Czym jest Harwihaus? Harwihaus to podróże, podróże małe i duże, podróże zawsze w towarzystwie psa. Na tym kanale pokażę Wam, jak ja podróżuję z psem, ile mnie to kosztuje, jak to wygląda od A do Z. To znaczy, jak to wygląda od narodzenia się pomysłu na wyprawę, poprzez przygotowania, aż po jej realizację i powrót bezpieczny do domu. Dobrych kilka lat temu, kiedy nie miałem jeszcze psa, trafiłem w telewizji na program o Bieszczadach. Po emisji pomyślałem, że chciałbym zobaczyć piece do wypałów i poznać tych wszystkich ludzi, którzy tam mieszkają na co dzień. W 2019 roku, już jako posiadacz psa, zdecydowałem się wrócić do tamtego marzenia i wyjechać. Poczyniłem pewne przygotowania, zbudowałem zabudowę, a pewnego weekendu spakowałem się i wyjechałem. To wszystko, co tu teraz widzicie, to zabudowa sypialniana. Tu pod spodem znajdowały się dwie najważniejsze rzeczy. Butla gazowa, na której sobie gotowałem jedzenie, i wiadro. Wiadro dlaczego? Służyło mi za stołek do siedzenia. To wiadro jeszcze potrafi. Tu miałem najpotrzebniejsze rzeczy, mianowicie jedzenie. Zabudowa nie była idealna, ale była bardzo tania w montażu. Zapłaciłem za nią może z 30 zł, reszta była z odzysku. Dało się tu leżeć, dało się tu spać. Moja wyprawa zaczęła się dość nieciekawie. No i tak jak liczyłem, że nie będzie korków. Pierwszy przystanek na trasie w Bieszczady zaplanowałem u moich przyjaciół, Dawida i Pauliny w Warszawie. Następnego dnia ruszyłem w trasę. Po serii przystanków dotarłem w kompletnej ciemności na parking ruin zamku Sobień. Uzbrojony w trzy latarki zwiedziłem ruiny po ciemku. Rano okazało się, że pomyliłem parkingi i spałem nie tam, gdzie zaplanowałem. Tu zabawna historia. Moja mama przed wyjazdem ostrzegała mnie, że niedźwiedzie mogą wejść do auta. Odwiedziłem wodospad Wetlina, udałem się do rezerwatu przyrody Sine Wiry. Trochę słoneczka. Wy tego nie usłyszycie, ale tu cały czas chodzą piły mechaniczne. Słychać jak ścinają drzewa w Bieszczadach. Ludzie chyba tylko z tego tutaj żyją, bo praktycznie w każdym lesie, ja się postaram dla was to nagrać. No jest kupa, kupa drzewa do wywiezienia, kupa, kupa drzewa pościnana.
Są jakby ślady po ciężkim sprzęcie. I tak wyglądają żerdzie przygotowane do wywiezienia z lasu. Tego, słuchajcie, tu w Bieszczadach jest od groma, tak naprawdę kupka obok kupki. Trochę sportu jeszcze nikomu nie zaszkodziło. Dzisiaj na obiad będzie spaghetti z tuńczyka. Tu już nam się gotuje woda z makaronem. Chcę wam jeszcze tylko pokazać parking, jak wygląda. Czuję się trochę jak Robert Makłowicz z tym gotowaniem. Zaraz będą przyjeżdżać ludzie, żeby wejść sobie na szlak, a tu przyjechał facet z psem i gotuje w Bieszczadach spaghetti. Naprawdę masy, masy, masy drewna. Masy drewna. Po zjedzeniu pysznego obiadu pojechałem poznać pana Zygmunta Furdygiela. Pytał mnie, czy Harvey jest w stanie zaatakować niedźwiedzia, a w momencie, w którym dowiedział się, że jesteśmy z Gdyni i przebyliśmy całą Polskę tylko po to, by zobaczyć jego piece wypałowe, wzruszył się i zaczął nam opowiadać o czasach, w których wypalanie węgla było bardzo dochodowym biznesem. Później udałem się na największą w Polsce tamę. Ruszyłem też pod Bieszczadzki Park Narodowy. Niestety nie mogłem wejść, dlatego że byłem z psem. Po godzinie 15, stojąc przy wejściu do Bieszczadzkiego Parku Narodowego, podjąłem decyzję, że skoro spełniłem marzenie i zobaczyłem piece retorowe, czas wracać do domu. Strasznie żałuję, że zachowało się tak mało materiałów z wyprawy, ale pierwsza wyprawa nigdy nie może być idealna i ta też taka nie była. Pierwsza noc, słuchajcie, była naprawdę tragiczna. Wyszły wady konstrukcyjne mojej zabudowy. Pękła deska, która podtrzymywała mi głowę, a dokładniej to jej mocowanie. No ale skupię się na pozytywach. Słuchajcie, wrażenia niesamowite. W Bieszczadach żyje się zupełnie inaczej niż tu u mnie w Gdyni. Tam życie toczy się jakby wolniej. Ludzie są bardziej życzliwi, mili, chętniej podejmują w ogóle jakąkolwiek rozmowę niż tutaj w Gdyni. Nie są tacy zamknięci w sobie. Co mnie strasznie, słuchajcie, też przeraziło tam, to sklepy. W momencie, w którym jechałem po pamiątki, byłem zmuszony przejechać przez kilka wiosek. Tam wchodziłem praktycznie do każdego sklepu. I o ile z zewnątrz wszystko było fajnie, ładnie, pięknie, bo te sklepy wyglądały na bardzo duże, tak w środku praktycznie było Sporo miejsca, ale sporo tego miejsca było puste. Sama wyprawa, miód, miód malina. Po tej wyprawie złapałem totalnego bakcyla na podróżowanie z psem i obiecałem sobie, że w 2020 roku, czyli w tym roku, zrobię coś dużo większego. Mój projekt następny, który już mam w głowie, będzie dużo, dużo większy. A koszta tej wyprawy wyglądają następująco. 30 zł to koszt komponentów do zbudowania zabudowy, którą widzieliście na początku filmu. Kolejną pozycją jest paliwo, które kosztowało mnie 293 zł i to na tamten dzień było około 148 litrów LPG. Jedzenie kosztowało mnie około 30 zł. Ostatnim punktem są pamiątki. No i tak się kończy moja pierwsza wyprawa w Bieszczady. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Ja serdecznie zapraszam do zostawienia komentarza, łapki w górę i subskrypcji. Wyczekujcie, bo już niedługo wjedzie na kanał zapowiedź nowego projektu, który będzie dużo większy, dużo bardziej spektakularny i mam nadzieję, że będziecie brali w nim czynny udział. A skoro wiecie już, o co chodzi, to do zobaczenia następnym razem. Trzymajcie się, cześć!